Mateusz Jagiełło, Star Starachowice. Mateusz, sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty rozpoczynacie z wysokiego C, od wysokiej wygranej cztery jeden, pięć jeden z, z Chełmianką. Chyba ciężko wymarzyć sobie lepszy początek sezonu.
Witam serdecznie. Tak, no mecz jak widać, no fajnie się ułożył. Mieliśmy swój plan na ten mecz, wykorzystywaliśmy e, bolączki gdzieś tutaj Chełmianki, wykorzystaliśmy swoje sytuacje, nie dopuściliśmy do groźnych bardzo sytuacji Chełmiankę i, i mamy taki wynik, jaki mamy. Walka była na całego, tak jak widać po mojej <laughs> koszulce dzisiaj. Także cieszymy się z trzech punktów i, i jedziemy dalej. Za tydzień następny mecz.
Początek meczu może na to nie wskazywał, ale z czasem wasza przewaga rosła, a w drugiej połowie wypunktowaliście przeciwnika dosyć bezlitośnie.
Tak, wiedzieliśmy, że początek będzie Chełmianka chciała gdzieś tam wprowadzać, grać przez szóstkę między strefami, a mieliśmy przez tego dużo przechwytów i wykorzystaliśmy swoje sytuacje w pierwszej połowie. W drugiej szybko otworzyliśmy na trzy, no i fajnie mecz się ułożył, następne bramki, fajna akcja, mogło być tego więcej. No tak naprawdę jeden nasz błąd, no straciliśmy go, szkoda troszeczkę, bo, bo zawsze lubimy mieć to zero z tyłu, tak jak mówię.
Po takiej wygranej morale na pewno są wysokie, ale, ale myślę, że i apetyty na dobry wynik w tym sezonie jeszcze bardziej wzrosną.
No tak jak mówiłem tydzień temu redaktorowi, że gramy w każdym meczu o zwycięstwo i dalej się będę tego trzymał. Nic nie obiecujemy, nic nie zapewniamy, gramy, gramy o trzy punkty w każdym meczu i chcemy iść do przodu.
Dziękuję.